Widzew ewidentnie jest taką naszą zmorą, można powiedzieć. W tamtym roku, mimo że strzelaliśmy im po 3 bramki, to mecze przegrywaliśmy tak, że traciliśmy dużo. Dzisiaj zgadza się, mieliśmy dużo sytuacji w pierwszej połowie, ale przysnęliśmy przy dwóch stałych fragmentach gry. Byliśmy nieskuteczni, mało pobudzeni, mało kreowaliśmy sytuacji też bramkowych, a jak już mieliśmy, to świetnie spisywał się bramkarz gości. Weszliśmy w drugą połowę, troszeczkę zmieniliśmy jedną czwórkę, przeszliśmy na 4-0. To przyniosło świetny efekt, bo już w pierwszej zmianie mieliśmy 4 dogodne <laughs> sytuacje do strzelenia bramki i niestety tracimy kuriozalną bramkę na 4-1. Każdy widział, że tych sytuacji było mnóstwo, była totalna nasza dominacja w drugiej połowie. Fizycznie też z każdą upływającą minutą wyglądaliśmy dużo lepiej niż Widzew. No ale bramka jak zaczarowana albo Izbiański w bramce. Ale cały czas wierzyliśmy, tak? I bramka 4-2 Alberta dała nam nadzieję od razu 4-3, tak? I myślę, że w pełni zasłużone nasze zwycięstwo mimo wszystko, mimo że w takich okolicznościach, których już niewielu by wierzyło, tak? Przegrywając, nie wiem ile tam było, 6 minut do końca, 7, gdzie było 4-1. Potrafiliśmy odwrócić losy spotkania jeszcze z nawiązką. Oczywiście można tutaj, na pewno goście mają pretensje do tych fauli, do tych czerwonych kartek, które były konsekwencją drugich żółtych, ale to też jest jakby wliczone w strategię gry. My byliśmy szybsi, podejmowaliśmy pojedynki 1 na 1, przeciwnik opadał z sił, faulował nas bezpardonowo przed polem karnym, dlatego też te kartki były i myślę, że w pełni zasłużone, a my po prostu potrafiliśmy to wykorzystać, tak? I później wyszliśmy na 5-4, bramka na 6-4, kuriozalna bramka na 6-5 i znowu nerwówka, ale całe szczęście Rajmund dwa razy świetnie pograł w obronie przeciwko przewadze przeciwnika. Powiem na końcu już, że ten zespół na to zasługuje, żeby go chwalić po takim meczu. Nie wiem, czy w tamtym roku z wyniku 4-1, 6 minut przed końcem wyciągnęlibyśmy wynik na 7-5. W tym roku mam wiarę, mam nadzieję, że przy takich sytuacjach ten zespół na to stać, bo mają charaktery. To widać w szatni, to widać na boisku. Nikt nie załamywał rąk. Byliśmy zespołem do końca wierzącym, a że futsal taką dyscypliną jest, w której można bardzo szybko odmienić losy spotkania, to dzisiaj się uwidoczniło.
Indywidualne możliwości moich zawodników też o tym na pewno zaważyły. Ale muszę też powiedzieć, że Widzew miał świetny pomysł na grę. Co prawda to nie była skomplikowana gra, przede wszystkim gra z pivotem, stałe fragmenty gry. Realizowali go konsekwentnie, no ale summa summarum my byliśmy lepsi. Ale widać, że zespół Widzewa będzie groźny. Tak? W tym sezonie dojdzie jeszcze Ortiz. Będzie to zespół, który będzie odbierał punkty tym lepszym zespołom. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję ze swoim zawodnikom i mam nadzieję podtrzymamy passę w następnym spotkaniu.
Czulaliśmy się, że Widzew będzie grał długie piłki, będą czekać na stałe fragmenty, auty, rogi. No i brakowało koncentracji w tych momentach. Strzelili nam trzy bramki, my tylko jedną do przerwy. No i troszeczkę podłamani byliśmy do przerwy, ale w drugiej połowie wyszliśmy znów naładowani. Straciliśmy mimo tego, że czwartą bramkę, to jeszcze dalej wierzyliśmy, strzeliliśmy na kontaktową bramkę, która nas napędziła, no i koniec końców wygrywamy, ale no też te kartki troszeczkę nam pomogły, bo ciężko nam się dzisiaj grało, no nie ma co ukrywać.
Nie powinno być takich wywiadów od razu na gorąco po takim meczu, bo zawsze się gryzę w język, ale nie wiem, czy teraz powinienem się gryźć, czy nie. Myślę, że dwa bardzo fajne zespoły się spotkały. My mieliśmy jakiś pomysł na ten mecz i realizowaliśmy go konsekwentnie do tak 34, 5 minuty i ten mecz nam się wymknął spod kontroli. Nie chcę mówić, że nie tylko nam. Natomiast zaraz mi przejdzie pewnie i stwierdzę, że po prostu mamy duży potencjał na to, żeby z takimi zespołami jak tutaj Leszno rywalizować. Myślę, że pokazaliśmy dużo charakteru. Jako zawodników moich mi bardzo ich szkoda, bo zostali źle potraktowani, uważam, w pewnych fragmentach. To był mecz walki i trzeba było tą ostrość na boisku kontrolować, utrzymać. Myślę, że dużo rzeczy wydarzyło się tutaj bardzo, bardzo złych. Mam nadzieję, że sędzia jest pewny bramki na 4-4, bo ja osobiście do końca tej bramki pewny nie jestem, ale szkoda. Myślę, że zasłużyliśmy tu ciężką pracą na punkty. Może nie na 3, ale na pewno na punkty. I <clears throat> trzeba pracować dalej. Mamy nowy zespół. Myślę, że to jest dla nas ogromne doświadczenie, ale myślę, że wyjdziemy z tej całej sytuacji w przyszłości z dużym doświadczeniem i z dużym pozytywem mimo wszystko, bo w tym meczu zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo dobrego przeciwko bardzo dobremu zespołowi.
Szkoda na pewno tego meczu, bardzo szkoda, prowadząc 4-1, nie możemy sobie pozwolić na stratę takich bramek. No ale niestety, no, gdzieś brakło chłodnej głowy w sytuacjach. Może ich nie mieliśmy za dużo, ale no, mów tak jak powiedziałem, nie powinniśmy stracić tych bramek, bynajmniej nie tak szybko, później gdzieś tam głowy nie wytrzymały, zagotowaliśmy się, posypały się kartki, mecz całkowicie wymknął się spod kontroli. Niestety przegraliśmy. Co, no, jesteśmy w budowie cały czas, budujemy się, coraz dochodzą następni, za niedługo wraz przyjeżdża do nas Jeffer, mam nadzieję, że będzie to szło w dobrym kierunku. Podnosimy głowy i jedziemy dalej.